Mieliśmy taki moduł marzenia, cele i brała udział w tym właśnie taka mama, fotograf, która była, uczestniczyła z dwoma córeczkami. Każdy miał wypisać na kartce swoje cele. I pamiętam ona, ta dziewczyna, Kasia się jej pyta moja, coś, co się dzieje, Agnieszka? A ona, ona mówi, ja mam taki cel, że boję się go zapisać. To powiedz. Ja jestem fotografem, ona mówi. I ona mówi, że ona ma takie pragnienie, takie marzenie, że chciałaby kupić taki dom, gdzie na jednym piętrze będzie właśnie to studio, gdzie te kobiety będą mogły przyjść, napić się kawy, porozmawiać, rodzaj takiej terapii. I my mówimy, czy uważacie, że ta dziewczyna ma czym zapłacić za to pragnienie? No bo za każde pragnienie, za każde marzenie trzeba czymś zapłacić, nie zawsze pieniędzmi. I my mówimy, że tak, że to jest dobry pomysł, że ona ma czym zapłacić, że ona to, to marzenie, które ona ma, jest coś, co da wartość innym, mówił dzisiaj Piotr, żeby dawać wartość. Więc ona mówi tak, to Kasia mówi do niej, to zapisz, Agnieszka. I to był czwartek. Prowadziliśmy ją w procesie i tak dalej. I we wtorek, kolejne spotkanie jest w czwartek, a ona we wtorek dzwoni do mojej Kasi i mówi, nie wiesz, co się wydarzyło, i ma łzy w oczach. Co się stało? Te moje córki, te córki były ze mną. I one mówią, no mama, no powiedziałaś to, to co musisz zrobić? Przecież było powiedziane, że masz, że masz zrobić działanie. I one weszły na internet, zaczęły szukać w okolicy nowych domów, takich jak powiedziała jej mama, i mówią, mama jest, zobacz, są dwa domy. Jeden jest trochę gorszy, ale tańszy, a drugi jest lepszy, piękniejszy, ale droższy. Ale pani Kasia mówiła, żeby brać to, co najlepsze. Skrócić to historię, oni się mieszkają w tym domu.